Poznaj szkolenie, które zmienia życie. PECS Picture Exchange Communication System to uznany na całym świecie system komunikacji A A C. To nie tylko metoda, to kompleksowe podejście, które daje realne wsparcie zarówno dzieciom, jak i dorosłym, umożliwiając im wyrażanie swoich potrzeb, uczuć i myśli. PECS może być przydatne do pracy z osobami z autyzmem, niepełnosprawnością intelektualną czy innymi trudnościami w komunikacji. Dlaczego PECS? PECS to coś więcej niż zbiór obrazków. To metoda pozwalająca budować cały system językowy, który uczy spontanicznego wyrażania próśb i potrzeb, komentowania otaczającego środowiska, zadawania pytań i prowadzenia dialogów. Badania naukowe i nasze doświadczenia potwierdzają, że stosowanie PECS wspiera rozwój mowy. PECS opiera się na nauce i ma szereg badań naukowych, które potwierdzają skuteczność, skuteczność metody. Dla mnie osobiście jest to bardzo ważne, dlatego że ja nie muszę korzystać w swojej pracy tylko i wyłącznie ze swoich subiektywnych doświadczeń, bo wiecie, jeżeli ja zaczynam przygodę z dzieciakami, to tak naprawdę uczę się PECS z każdym uczniem od początku. Moje subiektywne doświadczenia są ważne, ale nie mogą być jedynym wyznacznikiem do podejmowania decyzji. Dlatego zawsze możemy się do tych badań odnieść i ewentualnie zweryfikować rodzaj oddziaływania do każdego ucznia. Elastyczność zastosowania. Choć pierwotnie opracowany dla dzieci z autyzmem, PECS sprawdza się u osób w każdym wieku oraz z różnymi trudnościami komunikacyjnymi. Wsparcie w różnych środowiskach. Może być stosowany zarówno w domu, w szkole, jak i w innych sytuacjach społecznych. Może być wprowadzany zarówno przez specjalistów, jak i rodziców. Co zyskasz dzięki szkoleniu? Zrozumienie kluczowych zasad PECS, jak w praktyce budować skuteczną komunikację. Umiejętność tworzenia sytuacji sprzyjających porozumiewaniu się, jak w codziennych czynnościach znaleźć okazję do rozwijania komunikacji oraz jak wdrażać PECS w różnych środowiskach, jak używać system w domu, szkole i innych sytuacjach społecznych. Praktyczne strategie na trudności w pracy z PECS, jak poradzić sobie z brakiem motywacji, problemami z rozróżnianiem obrazków czy niechęcią do korzystania z książki komunikacyjnej. Metoda PECS wykorzystuje szerokie spektrum stosowanej analizy zachowania, bazuje na typowym rozwoju języka oraz analizie zachowań werbalnych zawartych w książce Verbal Behavior Skinnera.
PECS to nie tylko metoda, to klucz do niezależności i lepszej komunikacji. To szkolenie jest skierowane do nauczycieli i terapeutów, którzy chcą lepiej wspierać osoby z wyzwaniami komunikacyjnymi, rodziców szukających praktycznych rozwiązań, by ich dzieci mogły być lepiej zrozumiane, specjalistów pracujących w placówkach edukacyjnych, opiekuńczych i terapeutycznych. Szkolenie kończy się omówieniem badań naukowych wspierających PECS, a także wskazówkami dotyczącymi przejścia na inne modalności komunikacyjne, takie jak mowa, aplikacja PECS Talk czy inne urządzenia high-tech. Na pewno Panie doświadczacie czegoś takiego, że jak ktoś słyszy PECS, w głowie myśli A A C i od razu nasuwa mu się myśl, że to dziecko, uczeń, z którym pracujemy, już nigdy nie będzie komunikował się inaczej, jak tylko za pomocą obrazków. Natomiast badania naukowe jednoznacznie wskazują, że dziewięćdziesiąt procent dzieci, które korzystają z PECS przynajmniej przez dwa lata przed ukończeniem szóstego roku życia, przechodzi na niezależną mowę. Słuchajcie, dziewięćdziesiąt procent to jest bardzo wysoki odsetek. Żadna inna metoda nie może pochwalić się takimi wynikami. Bez względu na to, czy dopiero rozpoczynasz swoją przygodę z A A C, czy pragniesz doskonalić swoje umiejętności, to szkolenie to kluczowy krok w Twoim rozwoju. Zgłoś się już dziś. Nie czekaj na zmianę, zacznij budować komunikację już teraz. Dzięki szkoleniu PECS zyskasz praktyczne umiejętności, które ułatwią codzienną pracę i pomogą osobom niemówiącym wyrażać siebie w pełni. Dołącz do nas i naucz się stosować PECS skutecznie i profesjonalnie.